Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym film na moim kanale i dzisiaj będziemy robić filmik, nagrywamy ugryź, poliż lub nic nie rób.
Cześć.
Więc no, to jest nic nie rób, poliż i ugryź. No więc będzie nas stówę ciekawie.
Jej!
Najpierw mamy zwyczajnego kinderka. I dobra, trzeba wymieszać. Okej, ty pierwszy losuj.
Tak.
Poliż. Teraz ja. I ja mam nic nie rób.
Już polizałem.
No dobra. Otwieramy kinderka i liżesz tego kinderka. Kinderek otwarty, liż. No i dobra, już go zjedz. Teraz pora na kolejną rzecz, czyli na gumę turbo. I dobra, bierzemy kartki, no zobaczymy, kto wylosuje.
Ja chcę, ja chcę. A chcę ugryźć.
Ja mam ugryź.
A ja... Polisz. Ja pierwszy.
Pokaż, ale pokaż. Poliż, no dobra.
Ja pierwszy.
Otwieramy gumę turbo. Trafiło nam się Lamborghini.
No kolego.
Okej, dobra. Dobra, ja już zjadłam. Znaczy ugryzłam, on mi wziął resztę. Dobra, i no właśnie nie nagram tego jak... Dobra, trudno. Teraz pora na właśnie taka kinderka, ale z Niemiec. No ja jej za bardzo nie lubię, więc mam nadzieję, że trafi mi się nic nie rób. A ty lubisz tą kinderkę z Niemiec?
Nie chcę.
Ale zobaczymy, co ci się trafi. Ja pierwsza i mam... Ugryź! Jak? No ja mam ugryź. Teraz ty to losuj. Masz nic nie rób, no a ja musiałam mieć ugryź. Nienawidzę tego. To będzie ostatnia rzecz w tym challenge'u, bo
Możesz ugryźć całą.
całej to ja nie zjem. Ugryzłam, ona ma w środku truskawki. Ohyda. Ohyda wam powiem, więc zawiodłam się sama na sobie, więc bye!